Ponad stuletnie ugruntowanie firmy Panasonic na rynkach światowych doprowadziło do zgromadzenia niezbędnej wiedzy do tego, ażeby zabezpieczyć wszelkie wsparcie serwisowe i dokumentacje techniczne, jak i też zbudować odpowiednie stoki magazynowe części zamiennych, które pozwalają na długofalową obsługę urządzenia. Zabezpiecza to dokonanie wszelkich niezbędnych czynności serwisowych związanych z naprawą naszych urządzeń. Dzisiejszy rozwój logistyki pozwala na szybkie dostarczenie niezbędnego elementu. Nasz magazyn części zamiennych jest zlokalizowany w Niemczech, w Hamburgu. Z tej lokalizacji jesteśmy w stanie dostarczyć niezbędne elementy w okresie 3 do 4 dni roboczych od momentu zamówienia. W przypadku niemożności dostarczenia części serwisowych w okresie trwania gwarancji, powyżej 14 dni, Panasonic wymienia urządzenie na nowe. Dodatkowym aspektem jest tworzenie polskich centr serwisowych, które zabezpieczają niezbędne elementy potrzebne do obsługi urządzeń w znacznie krótszym czasie. Warto nadmienić, iż w okresie trwania procesu technologicznego urządzenia Panasonic zabezpiecza do 10 lat wsparcie techniczne dla urządzeń. W okresie trwania ostatnich lat buduje do tego stoki magazynowe niezbędnych części, które zabezpieczają możliwość naprawy urządzeń w okresie trwania ich życia.